Przypominam, dla tych osób, które nie pamiętają bądź nie były na pierwszym streamie. Otzdarva Killer Challenge polega na tym, że gramy każdym killerem, bez perków, bez addonów, bez offeringów, z wyłączeniem offeringów pod Blood Points i dajemy sobie 30 sekund czasu, zanim rozpoczniemy mecz. I na koniec challenge'u liczymy średnią killi, które udało nam się uzyskać. Killer z hakiem, Slinger czy Death Slinger, o nim mówimy. Nie no, Ines, po kolei będę jechać, żeby się nie pogubić, ale mogę zagrać świnką, jak zagram pielęgniarką. Już tak normalnie wtedy. Puszczam timer. Let's go. No i czekamy. A te 30 sekund naprawdę robi robotę, słuchajcie. Naprawdę. Nie ma problemu, Gontarz. Polecam ci na przyszłość. <laughs> Nie ma problemu. To naprawdę, słuchajcie, robi robotę. Dla surwów. 30 sekund to jest masa, masa czasu. Dobra, 5, 4. <laughs> Dobrze, Ines. Raz. Jest, mogłam nie podchodzić tak. Pierwszy gen. Na lewo słyszę. Raz. Dwa geny, pierwszy hak. Kiepsko. Nie wiem, spróbujemy coś pograć pod... Jakiej to weszło? Oj, niedobrze, że ona się goni przy tym haku. Będziesz ściągać? Dobra, pyk.
Dobra, podmianka, okej, to nadal nie jest źle, bo ja mam surwa na haku. W dalszym ciągu, więc okej, tragedii nie ma. Też tak, mamy raz, tego gena przypilnujemy, tego postaramy się przypilnować i tamtego. To są trzy geny, które byśmy sobie przypilnowali. Czy ty też masz tak, że masz jedno konto i drugie? Nie. Mam tylko jedno konto. Dzień dobry, Eldron. A dobrze, ale gorąco. To bardzo gorąco. Dobra, doniosłam. Czemu nie ściągają? Jeden? Zimno? Jezu, nie, jest mega gorąco. Okej. Kuźwa, zacięłam się. Zamienię się pogodą bardzo chętnie. Jedno konto główne, jedno smerfowe? Nie, ja gram tylko na jednym. W sumie nie czuję potrzeby... Uuu, ładnie. Nie czuję potrzeby posiadania dwóch kont. Tak szczerze mówiąc. 15 stopni na dworzu, 37, no to dobrze, że w pokoju masz 15 stopni. To chociaż tam masz chwilę wytchnienia. Masz DS-a? Okej. Hop. Dobra, tam zbity gen. Tu było kręcone na rannego. Ojej. No to moje przypilnowanie genów już się nie udało. Niestety. Jeden.
Uuu. Paleta poszła. Dead Hard. Uuu. Nie dobiegniesz. Co, Filip? Był taką samą rangę? Okej, okej. Nie, no szczerze mówiąc, mi to naprawdę nie robi różnicy. Ja wolę na jednym koncie grać, gdzieś tam na tym się skupić, niżeli na kilku kontach. Okej, pierwszy frag. Nope. A i nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, że Hillbillim zrobię jakikolwiek frag. Prawie. Nie spodziewałam się, że ja zrobię jakikolwiek frag tą postacią. Naprawdę. A tu taka miła niespodzianka. Okej. No i spójdziesz na górkę. Tylko jeżeli one kręcą razem, a prawdopodobnie kręcą mi tamtego gena, bo wcześniej Lori tam odbiegała. Pyk. Lori na pewno jest po tej stronie mapy gdzieś. Tak podejrzewam. Okej, tu był kręt. Gdzie jest Lori? Wiś? Ej, dwa fragi, słuchajcie. I się totalnie, totalnie się nie spodziewałam, że ja cokolwiek zrobię wieśniakiem. Może ja muszę zacząć grać tą postacią, słuchajcie. Może tutaj jakiegoś nowego maina swojego odkryję. Gdzie jest Lori? Naprawdę nawet nie spróbuję ściągnąć? Dzięki, Denis, tak we mnie wierzysz? No nic, to szukamy hacza. Dostała hacza, no. Ale okej, nice. Nice. Trzy fragi. Naprawdę się nie spodziewałam.